Drodzy widzowie, stało się to, czego obawialiśmy się najbardziej. Mówiliśmy o tym wielokrotnie, że y, zaraz po tym, jak będziemy mieli wyłączone zarabianie na filmach, zaraz po tym, jak filmy zaczną zdejmowane y, z YouTube'a, przyjdzie czas na to, aby ograniczyć nam po prostu wolność słowa i ta chwila właśnie nadeszła. Y, Podczas nadawania na żywo programu, który był prowadzony przeze mnie i przez Marcina, w pewnym momencie transmisja się ucięła. Myśleliśmy, że to są problemy techniczne, jednak okazało się coś zupełnie innego. Mianowicie mm, YouTube wyłączył nam możliwość nadawania na żywo na okres trzech miesięcy, począwszy od dnia dwudziestego drugiego grudnia. Ym, Jednak my postanowiliśmy się nie poddawać i chcieliśmy z Marcinem powiedzieć Wam o tym, że istnieje już, można powiedzieć, wstęp, taki prototyp strony, ponieważ te pieniądze, które wpłacaliście, dzięki Wam, tylko i wyłącznie dzięki Wam, mogliśmy to już zacząć robić. Jest strona w realu dwadzieścia cztery kropka t v. Nie wygląda ona jeszcze tak, jakbyśmy chcieli, ale wchodząc na nią jest coś takiego jak subskrybuj. Więc jeżeli oglądacie ten film, chcecie nas dalej oglądać też również i na żywo, wejdźcie na tą stronę jeszcze raz w realu dwadzieścia cztery kropka t v, kliknijcie subskrypcję. Jeżeli zaczniemy nadawać na żywo, otrzymacie od razu powiadomienie.
Dokładnie tak. Jak dobrze wiecie, no już z, od dłuższego czasu mówimy o tym streamie. No oczywiście w planach mieliśmy, że wystartujemy trochę później, jak już to będzie miało pewną jakość, pewną wartość, no ale YouTube nas zmusza do tego, żebyśmy wystartowali wcześniej. Trudno, okej, tak się stało. My się nie poddajemy, jak Magda mówiła, będziemy dalej piętnować wszystko to złe, co nas otacza. Dalej będziemy mówić o patologii lewicy, dalej będziemy mówić o patologii islamu, dalej będziemy mówić o zapaści Unii Europejskiej, dalej będziemy mówić prawdę i rzetelnie przedstawiać fakty. Nie boimy się was, naprawdę nie boimy się was. Kiedyś mój dziadek mi mówił, że strach, że źli ludzie karmią się naszym strachem. Nie, nie nakarmicie się naszym strachem, także nas nie zlikwidujecie w żaden sposób, ponieważ my jesteśmy razem z naszymi widzami. To nasi widzowie razem z nami tworzą tą telewizję. To dzięki waszym wpłatom istniejemy, to dzięki waszym wpłatom możemy tworzyć to wszystko, co nas tutaj otacza, za co bardzo, ale to bardzo serdecznie chciałem wam podziękować. Mam nadzieję, że będzie was jeszcze więcej, że będziemy mogli prezentować wam jeszcze lepszą jakość. Tak jak Magda powiedziała, rozpoczął się, jak mówiłem we wcześniejszym filmie odnośnie rozliczenia, prototyp tej strony, no bo zaczęliśmy pierwszy etap. Myśmy to rozłożyli sobie na trzy etapy.
Wszystko ruszyło wcześniej, no trudno, będzie wcześniej. Trochę z mniejszą jakością to będzie, no bo to jednak jest prototyp, nie stać nas teraz, żeby to było takie super, z wielkim streamem i z gigantycznym jakimś serwerem, no po prostu nas na to nie stać, więc po prostu liczymy także na Was, liczymy na ludzi dobrej woli, że po prostu będzie, będzie, pójdzie to w świat. Stało się jak się stało, no, to jest akurat w dziwnym momencie przed świętami Bożego Narodzenia, więc to uważam też jako atak wprost w chrześcijan, w katolików, czyli nas. Także to podpinam pod to, no bo dlaczego to się akurat stało przed, przed świętami Bożego Narodzenia. Ehm, więc bardzo Was serdecznie zapraszam, żebyście nas wspierali także finansowo. Z każdej złotówki rozliczamy się co miesiąc. Jeszcze mam apel, ponieważ to, co się stało dzisiaj, uważam za nieprawdopodobną patologię, nieprawdopodobną cenzurę i generalnie uderzenie w Polaków, w polską rzetelną telewizję w stu procentach z polskim kapitałem propatriotyczną i propolską. To jest uderzenie wprost. E, łamanie polskiego prawa i uważam, że jako Polacy, patrioci, nie możemy pozwolić sobie na to, że jakaś obca nam korporacja, która czerpie z nas zyski, będzie nam mówiła, co mamy nagrywać, w jaki sposób, w co wierzyć i jak myśleć. Więc zgłaszam także apel do mediów. Ja rozumiem konkurencję. Jestem fanem konkurencji, ponieważ jestem wolnorynkowcem. Tej dobrej konkurencji, nie czarnego P R-u i tak dalej. Ja rozumiem konkurencję, ale my, nas nie utrzymuje ani rząd, ani jakaś partia, ani jacyś oficerowie prowadzący. Nas utrzymują nasi widzowie i reklamy. Z każdej złotówki miesięcznie się rozliczamy. Na tym polega w mojej opinii rzetelność mediów i rzetelność dziennikarska. To jest uczciwość i przejrzystość. Więc zgłaszam apel do władz, tutaj w przypadku do Ministerstwa Cyfryzacji. Mam nadzieję, że uda nam się spotkać z panią Anną Streżyńską w nowym roku, ponieważ musimy walczyć z cenzurą w sieci. To już naprawdę sięgnęło jakiś poziom apogeum. To, co się dzieje na Twitterze, Facebooku, YouTubie, to jest jakiś apogeum. Niedawno cieszyliśmy się, że zaraz będziemy mieli sto tysięcy subskrypcji, sto tysięcy realnych widzów i dziewięćdziesiąt pięć z haczykiem i nas blokują nam możliwość transmisji, gdzie dzięki temu właśnie mogliśmy do Was dotrzeć. Tak bardzo się przebijaliśmy tym, tak, że mogliśmy po prostu streamować na żywo. Więc mój apel do władz. Prosimy o pomoc. Prosimy o pomoc, ponieważ sami sobie nie damy rady. Potrzebujemy większego kolegi, jednak z tak wielkimi firmami, korpor- korporacjami zagranicznymi, ponieważ my sami nic nie możemy. Ale polski rząd Już może zrobić to na przykład ustawą. Skoro w mojej opinii, bo ja rozumiem te wszystkie argumenty, a tam obca korporacja i tak dalej, e, e, może sobie robić różne rzeczy. Nie. Jeżeli zarabia na Polakach i zarabia na reklamach i pieniądze idą z Polski, ponieważ zarabia z Polski i idą do Irlandii, do U S A, do Wielkiej Brytanii, to mają się stosować do polskiego prawa. Nie, nie możemy pozwolić sobie na cenzurę, nie możemy sobie pozwolić na łamanie polskiego prawa, nie możemy sobie pozwolić na łamanie wolności słowa. Ja mówię nie, ja się na to nie zgadzam. Więc apel. Wszystkie media, nawet te lewicowe, wiem, że wy nie pomożecie, ale do wszystkich mediów nagłośnijcie tą patologię, nagłośnijcie tą patologię, pomóżcie nam. To tyle, jeżeli chodzi ode mnie.
Kolejna rzecz jest taka, od razu pewnie pojawią się komentarze, że a, bo mówicie o tym, o tym, o tym czy o tamtym. Yy, I dlatego, bo są takie komentarze, pie głupoty. Takie są.
No są.
Yy, Dziwnym trafem zostało to zrobione w takim momencie, gdzie my w tym momencie mamy związane ręce, no bo jesteśmy przed świętami Bożego Narodzenia, za chwilę jest Nowy Rok i co my teraz możemy zrobić? Kto odbierze od nas telefon? Kto pójdzie i się wstawi za takim małym kanałem, za taką małą telewizją w Realu dwadzieścia cztery? Nie mamy teraz takiej możliwości.
Tak.
A to, co się stało podczas nadawania na żywo, nas po prostu zdjęli. My z Marcinem siedzimy, dziwnym trafem mówimy też właśnie o lewicy, o tym, że sobie wycierają twarz, by nie powiedzieć mordę, świętami i nagle przestajemy nadawać.
Tak. Świętami.
I to słuchajcie, to zostało, ta kara została narzucona za film z marca. Czyli nagle ktoś, jakiś nadgorliwy typ stwierdził, a przejrzę sobie te kanały i zobaczymy od samego początku, co oni nadają. Co oni nadają. I patrzę, tyk, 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 a jest, za to możemy ich uwalić. I tak to się odbywało, tak to się odbywało, tak to się stało. To jest po prostu cenzura. Najzwyklejsza w świecie cenzura.
Zwykła cenzura.
Jeszcze raz się powtórzę. To, co powiedział Marcin, przyłączam się do tego, cała ekipa w Realu dwadzieścia cztery. Reasumując, gdyby nie wy i nie wasze wpłaty, nie moglibyśmy postawić prototypu w realu dwadzieścia cztery kropka t v. Wejdźcie tam i subskrybujcie, ponieważ jak zaczniemy nadawać, będziecie wiedzieli, że nadawamy, że nadajemy na żywo.
Dokładnie.
To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, w związku z tym, co się stało, jako że grunt zaczyna nam się delikatnie już palić pod nogami, jeżeli chodzi o YouTube'a, prosimy, wiem, że święta, że duże wydatki, ale złotówka, dwa, pięć, dziesięć, kto, kto może, ile może, żebyśmy mogli ten stream dopieścić i żeby on już działał na po prostu wszystkie możliwe sposoby, tak jakbyśmy chcieli, żeby działał.
Tyle, ile kto może. No tak, tak jak Magda powiedziała, to są gigantyczne koszty. No tutaj się nie będę już przedłużał tego filmu, bo to jest jakby apel. Mam nadzieję, że nas rozumiecie, będziecie z nami jako wierni widzowie, bo tworzymy taką też wspólnotę w Realu dwadzieścia cztery. Bardzo liczę także na Was, na Waszą pomoc i ponawiam apel. Polskie władze, polskie media, nagłośnijcie tą patologię. Tyle ode mnie. Bardzo Wam serdecznie dziękujemy. Mam nadzieję, że uda nam się przebić przez ten lewicowy bełkot.